Hej, z tej strony Elżbieta Rogalska z bloga Elżbieta Rogalska blogspot kropka com. Dziś dla rozluźnienia przedstawię Wam jeden z moich wierszy, który został opublikowany w czasopiśmie Nestor w dwa tysiące dwunastym roku, numer dwudziesty pierwszy. Jesteś dla mnie mitem, choć nie masz uszu króla Midasa. Lubisz krzewy niebieskich lub fioletowych róż. Wolę iść z dala od ogrodu, który twa miłość zasadza, żeby nie nadepnąć na najpiękniejszy w życiu cud. Do usłyszenia, pa!